Nazywam się Sebastian Koziński. Od dzieciństwa jestem związany z Unią Dąbrowa Górnicza. Od urodzenia mieszkam w Dąbrowie Górniczej w Strzemieszycach. Z Unią jestem związany, trenuję od drugiej klasy podstawówki. Trzy lata, dwa lata miałem przerwy. A tak, jestem cały czas związany z Unią. Chodziłem wcześniej na mecze, kiedy jeszcze trenowałem z młodszymi drużynami, chodziłem na mecze seniorów, oglądać, jak radzą sobie w boju. A w drużynie seniorskiej jestem od roku piętnastego. Trenuję od piętnastego roku życia. Przez moją, jakby powiedzieć, karierę, przygodę piłkarską. Cały czas klub się zmieniał, zawodnicy przychodzili, odchodzili. Jestem zadowolony tu, gdzie jestem. Się cieszę z tego, że trafiłem do Unii. Jest ten klimat, że tak powiem, już widać to jak jakby moją pozycję w szatni, że nie czuję się tak, jakbym przychodził pierwszy raz wystraszony, gdzieś chowam głowę, tylko jest to na porządku dziennym, czuję się tak jak w domu, nie? Wszystko jest normalne dla mnie. To społeczność klubowa, typowo kibicowska, wygląda tak, że jest to większość osób, które przychodzą na mecze, jest to, są to dorośli ludzie, nie ma młodzieży, tak na przykład w moim wieku. Jest to zdecydowanie starsze, przychodzą starsze osoby, prawda? Słychać też na meczach panów dziadków, którzy się udzielają, krzyczą, ale tak było od, odkąd pamiętam, tak zawsze było. Te same osoby, te same twarze przychodzą zawsze na mecze, są tak jakby kibicami, można <laughs> powiedzieć. I stanowczo oni tylko przychodzą, a te osoby, które się przewijają, to, to zależy też od wyników przede wszystkim, bo wiadomo, osoby lubią przychodzić na dobre mecze, na dobre spotkania, kiedy widzą, gdzie drużyna jest dobra, gdzie od paru lat to wydaje mi się, że frekwencja jest coraz większa, bo i wyniki są lepsze, ale cały czas są te same osoby, nie ma, jakby powiedzieć, nie ma nic nowego. Dopiero odkąd powstały te wszystkie plakaty, to wydaje mi się, że wtedy też się poprawiło, że osoby zauważa- zauważyły, że takie mecze mają miejsce. Wydaje mi się, że miejsce Unii na pewno nie jest w okręgówce. To jest przede wszystkim wiadomo, że Unia chce kształcić młodzież, co widać po drużynach młodzieżowych. Też widzę, jak na trening przychodzą młodzi ludzie, znacznie młodsi ode mnie, gdzieś w sumie w takim samym wieku, kiedy ja zaczynałem, też przychodzili, przychodzą. Okręgówka to nie jest miejsce, żeby rozwijać tych zawodników. Powinni ogrywać się znacznie wyżej, żeby, jeżeli chcą być piłkarzami, prawda? To nie jest tak, że siedząc w okręgówce na ławce będzie się piłkarzem, prawda? Trzeba się ogrywać, trzeba zdobyć te doświadczenie piłkarskie, które jest przydatne na boisku.
Młoda drużyna, która ma świeżą głowę, że tak powiem. Każdy młody zawodnik bierze też to pod uwagę, że chce pokazać się, chce się pokazać trenerowi, chce się pokazać każdemu, chce pokazać, że on jest wartościowym zawodnikiem. I też to jest troszeczkę, że tak powiem, minusem, że wiadomo, jest dobrze wprowadzać młodych zawodników, że powinni grać, nie mówię, że nie, ale jednak trenując, powiedzmy, są, czasem są takie grupy, że jest młodzież, przychodzi paru zawodników młodych, piętnasto-szesnastolatków i oni nie czują się normalnie, spięci są cały czas, już nie mówię o Kubie Cichym czy Olku Kijasie, bo oni są cały czas w drużynie, cały czas są z nami i już się zaaklimatyzowali i to jest co innego niż przychodzą inni zawodnicy. Oni już są w gronie seniorów, że tak powiem, a to ci, co przychodzą, to są ci typowi trampkarze, juniorzy i to widać po ich dokonaniach, jakie wybory podejmują, jak się zachowują na boisku, nie odzywają się, często są skryci, zamknięci w sobie, dopiero jak przychodzi większa ich garść znajomych, to dopiero wtedy sobie gadają między sobą w szatni. A tak to nie ma tego, tej iskierki, że tak powiem. Wydaje mi się, że gdyby nie akademia który, piłkarska, to u nas w szeregach Unii byłoby ciężej, bo przychodzą, przychodzi do nas dużo młodzieży, zdolnej młodzieży, którzy mają przed sobą całe życie, którzy, którzy prawdopodobnie wiążą swoje życie z piłką. Nie mówię też o wszystkich, ale pomaga to, gdzie klub ma perspektywy. Nie liczy się klub z tym, że musi ściągać zawodników spoza Dąbrowy Górniczej. Są to głównie zawodnicy z Dąbrowy Górniczej, którzy przychodzą do nas. I wydaje mi się, że to jest ogromnym plusem dla społeczności Dąbrowy, gdzie mogą, gdzie mogą oglądać swoich, swoich zawodników, zawodników z Dąbrowy Górniczej, którzy grają w lokalnym klubie, którzy chcą się rozwijać ciągle. No to wyjątkowy mecz, który pamiętam, jest to mecz w Czeladzi, o którym już wcześniej wspominałem, gdzie było sporo kibiców, gdzie biliśmy się o awans i był to mecz, w którym decydowało się wszystko, gdzie dwadzieścia dziewięć spotkań wcześniej zagraliśmy i ten ostatnie spotkanie decydowało o tym, czy awansujemy do okręgówki, czy nie. To było dwa lata temu i pamiętam, że w około dwudziestej minucie skręciłem kostkę i dograłem cały mecz z ogromnym bólem, ale nie było czuć tego w meczu. Kibice gospodarzy robili wszystko, żeby, żeby nas rozproszyć, żeby nas wybić z rytmu, ale dotrwaliśmy do końca, awansowaliśmy do wymarzonej <laughs> okręgówki i jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. I to jest najwię-, naj-, mecz, który najbardziej pamiętam.
Na pewno zawodników, których można wyróżnić z młodzieży jest to Kuba, Kuba Cichy i Olek Kijas, którzy podchodzą do tego, co robią, naprawdę profesjonalnie, wykonują swoją pracę na najwyższym poziomie. Wydaje mi się, że oni mają szansę rozwinąć się, jeżeli tylko będą podążać dobrą drogą, będą podejmować dobre decyzje, to mają szansę na grę w wielkiej piłce. Ze wcześniejszych zawodników można wyróżnić na pewno Jerego, Wojtka Szymańskiego, który wyróżniał się na tle całej drużyny, który ciągnął drużynę do przodu, który nigdy nie odpuszczał, co tą cechę szanuję najbardziej, bo to jest cecha pozapiłkarska, ale to jest bardzo ważne dla piłkarza, żeby się nigdy nie poddawać, żeby się nigdy nie poddawać, żeby starać się do końca, żeby nigdy nie odpuszczać. Było też zawodników, którzy byli długo związani z tym klubem, gdzie na przykład Piotrek Iwaniuk, bramkarz, który był związany z tym klubem może nie wiem, z pięć siedem lat, gdzie czuł się tak samo jak w domu. Adrian Piątek też był dobrym zawodnikiem, w sumie jest dalej zawodnikiem, bo dalej gra w piłkę. Był zawodnikiem, który był od dłuższego czasu w Unii. To samo Rafał Grunt, który w Unii jest, odkąd ja przychodziłem na treningi do seniorów, to już on cały czas jest, więc co najmniej pięć sześć lat jest w tym klubie. To są zawodnicy, których, których można wyróżnić, prawda? To samo trener Piotr Pierścionek, który wykonuje swoją robotę dla mnie na poziomie okręgówki. To jest robota, którą robi się w Ekstraklasie, w pierwszej lidze, gdzie od, powiedzmy od dwóch, trzech lat, gdzie mm, przyszedł dopiero Silent, tak jakby, to wtedy zaczęła się ta robota profesjonalna, gdzie był trener Idczak, później trener Pikuta, trener Pierścionek właśnie i przez tych trzech trenerów nauczyłem się chyba więcej no, na, na płaszczyźnie piłkarskiej niż przez, niż przez całą swoją przygodę, niż przez wszystkie treningi, które miałem. Ludzie muszą mieć własną świadomość, jak, gdzie ten klub znajdu- się znajduje, bo jednak dojazd jest ciężki. Samą komunikacją miejską to dojeżdżając z centrum to się jedzie trzydzieści minut. To jest jednak dużo, ale wydaje mi się, że osoby, które chcą przyjeżdżać na mecze, które są ciekawe jak gra Unia, to są świadomi tego, że, że muszą tu przyjechać i muszą to zobaczyć. Bo to nie jest jedyna, to nie jest typowa drużyna okręgówki. Tu pracuje się naprawdę profesjonalnie, jest sprzęt profesjonalny, wszystko jest profesjonalne. Kibiców, których można zachęcić, przede wszystkim e, możemy ich zachęcić naszą grą. To jest podstawowy aspekt, jak można ich zaprosić na mecz, jak ich można przytrzymać, żeby przychodzili na kolejne mecze.
Nagrody. Jest wszystko super zorganizowane. Chylę czoła naprawdę ludziom, którzy to organizują, bo to nie jest takie e, pstryknięcie palcem. To jest naprawdę robota, którą trzeba wykonać przez dłuższy okres czasu. Robota, którą robi dużo osób i wykonują ją świetnie. Mało jest takich drużyn, które są tak zorganizowane naprawdę. E, Nie, nie każda drużyna ma speakera w budce, która e, komentuje jakkolwiek mecz. Nie każda drużyna ma swoje plakaty. W okręgówce chyba nie ma żadnej drużyny, nie spotkałem się nigdy, żeby drużyna miała plakaty z własnymi twarzami zawodników. To jest coś innego niż typowa okręgówka. To jest coś ligowego, coś profesjonalnego naprawdę. Nie wszyscy do tego docierają, nie wszyscy mają tego świadomość, jaką tu się robotę wykonuje. Unia w centrum, może by było więcej lokalnych kibiców, ale Unia Strzemieszycka ma swój klimat. Są, tak jak mówiłem wcześniej, są te same osoby, te same twarze. To ubiera taki klimat, że to jest mały klub, ale wydaje mi się, że gdyby to był klub w centrum, wydaje mi się, że, że miałoby lepsze perspektywy. Więcej osób może by przychodziło na te mecze. Patrząc teraz, z perspektywami, jakie mamy w klubie, jakie mamy w zarządzie perspektywy, to jest coś, co by mogło przy, przynieść więcej kibiców, gdyby to było w centrum. Gdyby to było bliżej, gdzieś, gdzie jest łatwiejszy dojazd, to przede wszystkim, gdzie osoby mają po prostu bliżej.